Hello?
Hello. Cześć, z tej strony Marcel, witajcie w kolejnym, w kolejnym odcinku z C S na kanale, kolejny mecz
YouTube Andy.
Oh my god.
turniejowy solo. Na cashu tym razem.
I freaking love YouTube, man.
Okej.
Wowzers.
In the club. two B at least.
Będzie tu ktoś?
Two.
Na razie nikogo nie spotkałem. Ale fajnie się skampował. No, nie wierzę. Trudno.
Last two B.
I'm a bozo.
Niezły, niezły kamper.
Yes, as well.
No to mamy jeden na jeden teraz. Kurde, musiałby wygrać tą rundę. Trochę obity jest. Jak myślicie, uda mu się? Nie wiem, czy mam w ogóle dobrze kamerkę, chyba dobrze. Pojedynek będzie super. No nie wiem, czy uda mu się w ogóle... Czy udałoby mu się zmienić side? Raczej nie. Albo... No jednak. No, ten granat mu nic nie dał. No to już wiadomo, gdzie się schował raczej.
No time.
No time, sorry guys.
No time. No time.
Niestety.
Also weapon. Boot.
Może teraz coś się uda zrobić. To są z drugiej strony raczej.
Shift.
Cicho siedź, pomarańczowy. Co jest?
Shit happening on A.
Ja, co mnie tak spingowało teraz, no? Chyba dostał po głowie.
Sing it.
Co mnie tak spingowało teraz? Minus tytuł.
Co mnie tak zlogowało przez chwilę? Ten ping mi się nie podoba. Hm.
Green, go away.
Chyba nic z tego nie wyjdzie teraz.
Oh?
Purple, what the fuck?
Nie wiem, czy ten...
Oh, purple.
Nie wiem, co on robi.
Save, save, purple, save.
<laughs> No!
A bit of trolling, my friend.
I tak stracił broń i tak. Hm. No zabrakło mi kul, no. Nie no. Nie, nienawidzę tego Famasa. Nie lubię go.
Boost.
W ogóle jakiś dramat ostatnio jest w tym turniejowym. Nie chodzi ogólnie o ten mecz, ale o wszystkie. Znaczy nie wszystkie, ostatnie. Ostatnio w ogóle coś turniejowe mi nie podchodzi.
Mid one.
Help me B. B, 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 go B.
Coś tam obity jest. No to porobił ładnie. Został ostatni. I mamy pierwszą rundę. Jak teraz ginę, będę musiał chyba grać po następną rundę eko.
Go away.
Dobra, akurat nie muszę dawać info. I to już wszyscy wiedzą tam. Na szczęście.
Oops.
Hmm. Niby zawsze ten jeden, ale broń stracona. <laughs> Mhm. Ta, flashu jeszcze mi tu.
Oh.
Jest on tam. Dobra, jakaś broń jest za darmo. O, nawet kałaczek za darmo, także świetnie. Mhm. Poczekam sobie. Albo i nie.
two H P. I want to kill myself.
Boost.
Info, please.
Z tyłu! Na pewno z tyłu mnie zabił.
One boost. Oh.
Akurat przestałem się tam patrzeć. Nie wierzę. E, cztery na jeden ma. No w sumie on ma pierwsze miejsce, także jest w stanie to zrobić. Będzie miał ciężko, ale w sumie ma smoka. Już nie. Szkoda. Dobra, leży tam jeden. Kurde, u mnie już dwóch leży. Nie fajnie. Tak wiem, mam świetne miejsce do strzelania. Nie wierzę!
Ooh, nice.
O, ale dobra.
Ninja.
<laughs> Wygraliśmy to na szczęście.
Ninja.
Ile teraz było? trzy K chyba, nie? Chyba trzy. Nice. trzy versus pięć. Zdarzają się takie rzeczy, no. To jest C S. Dobra, jesteśmy po tyle, także powinno być łatwiej. Zdecydowali, żeby zaraszować.
Petrushka.
A, no to zaraszujemy, no.
Jeden leży, drugi to był.
Two highway.
A.
Ka.
Trzeci. Ajajajajaj, potrzebuję pomocy. <laughs> Za bardzo chciałem te kile zdobyć, za bardzo. Ej, to nie możemy tego przegrać. I przegramy to. Przegramy na pewno. Ja już to czuję. My tego nie wygramy. Chyba że... Wiedziałem.
No time.
Inshallah.
Inshallah, Habibi.
<laughs>
Na całe szczęście.
Truck quad. Whatever it's called.
Yellow.
Heaven.
Dobra, ten leży.
Heaven.
One mid.
Blue.
Last mid.
One. Highway is.
One v one.
Co jest?
Sulu.
Dude.
Minus pięćdziesiąt sześć. Nie zrozumiałem go w ogóle nic.
Let's try aim for bandit.
Nie zrozumiałem niestety. I mamy pięć, a powinniśmy mieć już sześć cztery. Kurde, nie. Tu ktoś może być. Wiedziałem, gdzie ktoś tu jest. <laughs> Ten ostatni został. Zaplantujemy.
You mid?
Let me. No pick, no pick, please.
Ej, flash. Mam szesnaście H P. Uff. No to mamy dziesięć killi już. Ale ostatnio te turniejowe na serio coś tak nie za bardzo jakoś.
Mid, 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 mid. Go away, go away.
In B, E S P.
Nie.
Got him.
Mamy kolejną rundę, mamy siedem pięć. Dobra, to trzeba wygrać, nie ma innej opcji.
Three mid, three mid.
Trzy mid? Ja ci dam trzy mid. Ten tam leci na hama, na te fragi <laughs> już.
Easy.
Ja się nie dziwię. dwanaście killi moje. No mam zagrożenie, mogę, mogę spaść na te trzecie miejsce.
Boost me, please, okay?
Muszę coś teraz zrobić, jakieś kile. Miejmy nadzieję, że to ostatnia runda.
Boost me, please.
Już myślałem, że coś mi znowu zaloguje.
Boosting under.
Jeden od nas leży już. Dobra, wchodzę. Leży. Połowę H P mam tylko. Leży kolejny. Ostatni zostaje. Plant. Orange.
Okay, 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 sorry, sorry, sorry.
Okej.
Knife him.
No.
Hmm.
Knife.
Niba.
Nie powinien tego zrobić. Where he is?
He's mid car city.
He's connector. Get him, get him.
Okej, dobra, nie powinien tego zrobić.
Connector, so. Kill.
Nie ma prawa tego zrobić.
Nice save.
Zasejwował ostatnią rundę, ładnie. Największy przychód z nagród za zabójstwo. <laughs> Dobra, słuchajcie. Skrzynia snów i koszmarów znowu dla mnie. Fajnie. Drugie miejsce udało mi się utrzymać. Jakie rangi to były? A wy zostawiacie łapki w górę, komentarze, subskrypcję, kto jest nowy. Widzimy się w następnym odcinku, czyli takie pomieszane silvery z goldami dwa trzy. Także nieźle. Także widzimy się w następnym odcinku. Siemka.